Ewangelii według świętego Łukasza. Opowiadał im też przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga nie bał się i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Ciekawe jest to zestawienie tego fragmentu o tego, tej przypowieści Pana Jezusa o wytrwałej modlitwie z tym, z tym stwierdzeniem na końcu, czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie. Wydaje się to takie zaskakujące, to zestawienie. Ale kiedy patrzymy na to, co dzieje się w naszych czasach, to myślę, że to słowo staje się coraz bardziej zrozumiałe, bo ta zachęta do wytrwałej modlitwy, ona może być skierowana i może być zrozumiana tylko przez tych, którzy rzeczywiście mają wiarę. Ci, którzy mają wiarę, modlą się. Modlą się nieustannie w różnych intencjach, zabiegając w swoich sprawach, wstawiając się za innymi i zachowując ufność, że Bóg ich wysłuchuje. Tak właśnie to Pan Jezus potwierdza, że a Bóg czy nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie. Tak jest w istocie, Bóg wysłuchuje naszych modlitw.
Bóg jest dobrym Ojcem, zna wszystkie nasze potrzeby, ale z drugiej strony jest Mu też miłe, że, że Jego dzieci wołają we wszystkich swoich potrzebach, że nie tracą nadziei. I w tym kontekście właśnie to zestawienie z, tą, z tym brakiem wiary, która jakby tu zawisła na koniec w powietrzu, a która jakby jest, można powiedzieć, do, dedykowana do tych czasów ostatnich. Jest takie bardzo, myślę, poruszające, kiedy widzimy tą utratę wiary przez wielu, wiele osób. Wiele osób, całe narody odwracają się od Boga, odrzucają dziedzictwo chrześcijańskie i żyją tak, jakby Boga nie było. Myślę, że dla nas jest to jeszcze jakieś takie przynaglenie, aby jeszcze więcej się modlić, jeszcze bardziej przylgnąć do Boga, nie tracić ufności, nawet jeśli inni postępują inaczej, nawet jeśli inni wybierają inaczej, aby dochować tej wierności i trwać przy Bogu z całą ufnością, wołając do Niego we dnie i w nocy. Chwała Panu.